Pani Kasiu, na początek może chciałbym poprosić o to, żeby przybliżyła nam Pani w ogóle tematykę Public Affairs, czym ono jest, dlaczego ono jest istotne i jak można je wykorzystać.
Public Affairs to jest część takiego dużego kawałka, który nazywa się PR, czyli Public Relations, czyli budowanie relacji zewnętrznych, publicznych z różnymi podmiotami publicznymi. I teraz Public Affairs jest specyficzną formułą, dlatego że dotyczy budowania i trwałego podtrzymywania relacji z podmiotami publicznymi, czyli z podmiotami, które na różnych poziomach decydują o politykach społecznych, zdrowotnych i nie tylko. I teraz to podtrzymywanie i budowanie relacji może odbywać się na kilku poziomach. Po pierwsze, może się odbywać na poziomie europejskim, na poziomie Parlamentu Europejskiego. I oczywiście mówimy o podtrzymywaniu i budowaniu relacji organizacji bądź konsorcjum organizacji społecznych z podmiotami właśnie, z przedstawicielami władz publicznych. I mamy różne poziomy. Może być tak, że budujemy na poziomie europejskim, Europarlamentu i schodząc troszeczkę niżej, mamy poziom rządowy i tam też możemy budować relacje, wywierać wpływ, być w kontakcie, obserwować, co się dzieje z Kancelarią Rady Ministrów, z różnego rodzaju ministerstwami, ze wszystkimi podmiotami rządowymi, mówiąc w skrócie. Później schodzimy trochę niżej. Może być tak, że decydujemy, że nasze Public Affairs to będzie podtrzymywanie i budowanie relacji na poziomie na przykład wojewódzkim, powiatowym bądź też gminnym, samorządowym, z jednostkami samorządów terytorialnych czy z lokalnymi władzami. Więc tak na dobrą sprawę to po prostu chodzi o zbudowanie strategii i podtrzymywanie relacji właśnie z tego typu podmiotami. Czyli możliwe, że część z Państwa właśnie się dowiedziała, że mówi prozą i że to robicie.
Bardzo dziękuję za tę odpowiedź. Ja bym chciał zostać troszeczkę właśnie przy tym poziomie właśnie lokalnym, czyli pewnie tam, gdzie te działania są najefektywniejsze. Spróbować naszkicować działanie Public Affairs z punktu widzenia organizacji pacjentów, to znaczy jakie korzyści ze znajomości zasad, które rządzą się Public Affairs, mogą czerpać organizacje pacjentów? Dlaczego to jest z punktu widzenia organizacji istotne, ważne i przydatne narzędzie?
Organizacja pacjentów, no to jest organizacja, która zwykle mówi w czyimś imieniu, prawda? Reprezentuje bardzo istotną grupę społeczną, która potrzebuje wsparcia, najczęściej właśnie z poziomu oficjalnego, czasami jakichś regulacji, czasami udogodnień. I teraz, jeżeli my nie mamy świadomości, jak rozmawiać, jak budować te relacje, niekiedy, że to jest istotne, żeby to była długa relacja, że można wykorzystywać różne narzędzia, to może być tak, że władze publiczne, samorządowe Potraktują nas mniej poważnie albo uznają, w sumie to nie do końca rozumiemy, o czym oni mówią, bo mówią o wszystkim i o niczym. Więc tak na dobrą sprawę, jeżeli Public Affairs to po prostu brzmi obco, słuchajcie, bo to jest anglojęzyczna nazwa, ale tak na dobrą sprawę po polsku chodzi o to, żeby przemyśleć, zdiagnozować problemy i przygotować się do różnego rodzaju kontaktu z jednostkami samorządu terytorialnego. Jaki jest zysk? Ano taki, że może być tak, że specjalnie we współpracy z wami i w dialogu z wami tworzy się jakieś rozwiązania czy projekty. Macie wpływ na regulacje. Może być tak, że jesteście brani pod uwagę w kontekście lokalnych rozwiązań. No, mnóstwo jest tych punktów, które się mogą pojawić. Trochę zależy od tego, jaki będziecie mieli cel i o co będziecie się ubiegać, będąc w kontakcie i w relacji. Ja widzę, że w ogóle tutaj na sali jest kilka osób, które już były na moim szkoleniu, także witam serdecznie, a inne były na innych szkoleniach, to też witam. Natomiast istotne dla mnie jest to, że na naszym szkoleniu porządkujemy wiedzę i uczymy się konkretnych narzędzi, ale też wpadamy na pomysły, jakby tutaj ugryźć temat, mówiąc kolokwialnie. I tyle, no. A żeby to wszystko ładnie brzmiało, to się nazywa Public Affairs. Trochę tak żartuję, ale chcę oswoić temat, słuchajcie. Naprawdę warto się tym zająć, bo po prostu chodzi o praktyczne docieranie do samorządów i nie tylko. O, i bycie z nimi w kontakcie.